Czy peklowanie mięsa na wędzonki zawsze powinno trwać 5, 7, 21 dni? Mam pewien sposób, który sprawia, że peklowanie może trwać tych dni, a nawet nie dni, tylko godzin, tylko 12. Zaraz Ci o tym opowiem, ale najpierw mam do Ciebie prośbę. Zasubskrybuj ten kanał, kliknij dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o moich filmach i wszystkich tych, których się na Fimple pokazują. Zaglądnij też do opisu tego filmu. Wracając do tematu peklowania, bardzo dużo zapytań dostaję. Adam, do świąt zostało 3 dni. Czy jest w ogóle szansa, żebym jakkolwiek zapeklował jeszcze sobie szynkę, boczek, cokolwiek innego? Ostatnio nawet, pozdrawiam Cię serdecznie, dostałem bardzo fajny telefon z małej przetwórni, takiej manufakturalnej mięsa, gdzie komuś zasmakowały wędzonki i wszystko sprzedali przed świętami, chcieli dorobić pewną partię i pytali, jak to zrobić, czy jest w ogóle sposób na to, taki sprawdzony sposób. Oczywiście opowiedziałem o tym, co zaraz Tobie opowiem. Więc zazwyczaj pekluje się, mówimy teraz o peklowaniu mokrym, pekluje się na mokro szynki, boczki, polędwice i tak dalej 5-7 dni z nastrzykiem, co polecam. O nastrzyku teraz nie będę mówił, jest on to niekwestionowany dobry sposób. Odnajdź sobie w jednym z tych filmów tutaj na Fimple, znajdziesz taki film, dużo informacji tam też powiedziałem. Więc zazwyczaj 5-7 dni peklujemy z nastrzykiem. Jeśli ktoś idzie starą metodą bez nastrzyku, no to musi być to przynajmniej 14 dni, czasami nawet 21, ale też szare oczko może się w środku znaleźć. Nie polecam takiego peklowania już od jakiegoś czasu, ponieważ nic ono nie wnosi do finalnego wyrobu, a tylko podwyższa poziom ryzyka powstawania właśnie szarego oczka w środku, niedopeklowania i tak dalej, i tak dalej. Co zrobić, żeby zapeklować sobie surowce, na przykład szynkę, boczek, powiedzmy, na tym się będę teraz skupiał, w 12 godzin, w 24 godziny. Czy to jest w ogóle możliwe, żeby takie szybkie peklowanie miało rację bytu, żeby spełniło swoje zadanie? No właśnie. No musisz sobie najpierw odpowiedzieć na pytanie, jaki cel jest peklowania? Co ma się wykonać podczas tego procesu peklowania? Przede wszystkim peklowanie ma za zadanie zabezpieczenie bakteriologiczne mięsa, czyli peklosól musi wniknąć, musi przeniknąć na wskroś przez cały przekrój, przez całą przestrzeń mięśnia, czyli kawałka mięsa, który ma stać się później wędzonką, wędzoną szynką, wędzonym boczkiem i tak dalej, i tak dalej.
Jak zrobić, żeby 12 godzin to się stało? Musisz spełnić kilka warunków. Mówię to na własną odpowiedzialność, przetestowałem to wielokrotnie, bo wymyśliłem ten sposób peklowania na potrzeby naszych warsztatów stacjonarnych, gdzie ludzie przyjeżdżają do nas i uczymy ich od A do Z wędliniarstwa w 3 dni. Oczywiście podstaw, dzięki którym później mogą jakąkolwiek recepturę wziąć do ręki i zrobić z niej dobry użytek. Ale nie jest tak, że ludzie przychodzą, a tam już się szynki peklowały 5 dni. Boczki też się peklowały 5 czy 7 dni. Oni tylko kończą proces. Nie. Przyjeżdżają do nas ludzie, uczestnicy warsztatów, dostają surowe mięso na stół i muszą je zapeklować, nastrzyknąć, przygotować do wędzenia i jutro jest wędzone. Jak to zrobić? Traktuj ten sposób jako sposób awaryjny. Niech to nie będzie twoją codziennością, bo to nie jest najlepszy sposób. Jest to sposób na wybrnięcie z danej sytuacji, w której się obecnie znalazłeś, znalazłaś. Po prostu. Przyznam ci się, że ostatnio tak peklowałem na święta, bo mnie sytuacja zaskoczyła, bo byłem chory, nie mogłem tego zrobić wcześniej, myślałem, że jednak nie będę wędził, wyzdrowiałem szybciej niż myślałem. I sobie mówię, dobra, to mam jeszcze kilka dni, czy uda mi się zrobić? Dzisiaj kupiłem mięso, zapeklowałem, jutro wędziłem. Dosłownie tak to wyglądało. I wędzonki były pyszne. Jak zawsze. Okej, ostatni raz zadam pytanie, jak to zrobić? Tutaj ogromną rolę odgrywać będzie temperatura, w której będziesz peklować swoje surowce. Pamiętaj, że jest to balansowanie na granicy ryzyka związanego z zepsuciem się mięsa. Więc musisz do tego podejść naprawdę bardzo skrupulatnie. Jeśli nie jesteś dokładny, odpuść. Nie podejmuj w ogóle tego tematu. Ale jeśli jesteś dokładny, dokładna, jeśli dbasz o takie rzeczy jak kontrolowanie temperatury, nie boisz się tego, sprawdzasz co jakiś czas, zapisujesz, notujesz, to jest to temat dla ciebie i warty zgłębienia. Do meritum, jeśli masz kawałeczek szynki, przygotuj sobie zalewę peklującą o stężeniu takim, jakie lubisz. Czyli na przykład i w zależności od tego, co będzie dalej z tą szynką robione. Jeśli ja na przykład robię sobie szynkę parzoną, używam zalewy peklującej 10%, tak? 10% sobie przygotowuję zalewę odpowiednio w takiej ilości, jaka powinna być do szynki. Czyli na przykład mam 2-kilogramowy kawałeczek szynki, więc przygotowuję litr zalewy, gdzie daję litr wody i 110 gramów peklosoli. Wtedy mi wychodzi w przybliżeniu 10% zalewa peklująca.
I zalewam taką szynkę taką zalewą. Ale uprzednio jeszcze tą samą zalewą peklującą nastrzykuję swoją szynkę bardzo dokładnie. Nawet co 2 cm. Jest to duży kawałeczek mięśnia. Takiej zalewy peklującej powinno tam wejść od 15 do 20% w stosunku do wagi mięsa. Czyli jeśli masz szynkę ważącą kilogram, powinno tam wejść 150 do 200 ml zalewy peklującej w tą szynkę. Wstrzyknij po prostu. Nie dodajesz chemii funkcjonalnej, więc ta woda ucieknie stamtąd. Ona się nie napompuje. Tylko początkowo poczujesz, że tam rośnie jej objętość. Ale później ta woda wypłynie, zostanie peklosól, będzie mięso zakonserwowane. Jeśli zrobisz to dokładnie. To jest raz. Ale to nie znaczy, że to już jest gotowe. 12 godzin temu daj, ale w warunkach nietypowo chłodniczych. Bo w warunkach 4-6 stopni typowo chłodniczych jest to za krótki czas, jest to za niska temperatura, żeby peklowanie przebiegło poprawnie. I teraz dochodzimy do tego balansowania na granicy. Musisz znaleźć miejsce, stworzyć warunki, aby to peklowanie przebiegało w temperaturze 10, 11, maksymalnie 12 stopni, jeśli mówimy o peklowaniu 12-godzinnym. Jeśli mówimy o peklowaniu 24-godzinnym, dajesz troszeczkę więcej czasu temu peklowaniu i to może być maksymalnie temperatura 10 stopni Celsjusza. Czyli jeszcze raz, 24 godziny 10 stopni Celsjusza, 12 godzin maksymalnie 12 stopni Celsjusza. Ni mniej, ni więcej. Jeśli w 12 godzin zapeklujesz i dasz 9 stopni, to ci się nie zapekluje. Jeśli dasz 13-14 stopni, to ci się zepsuje. Więc tutaj jest naprawdę, mówię, balansowanie na granicy ryzyka, bezpieczeństwa. Mocno kontroluj temperaturę przy tym. I gwarantuję ci, że tak zrobiony surowiec, mówię tutaj nawet o nastrzykiwaniu boczku, którego się zazwyczaj nie nastrzykuje, bo ma bardzo mało mięsa w sobie, tłuszczu nie nastrzykniesz. Wiadomo, że do boczku nie wejdzie ci 15-20% zalewy, tylko na przykład 10%. Ale wejdzie i warto to zrobić. Nie będzie widać tego nastrzyku w gotowym wyrobie, to ci też gwarantuję. To nie jest tak, że nagle rozerwiesz całe mięso i tam już będzie tylko wszystko porozrywane włókna i tak dalej. Nie. Nie będzie widać dziurek po igle, bo to się wszystko zasklepi. Dziurkę widać dopiero wtedy, jak już masz wyrób sparzony na przykład, czy gotowy, obrobiony termicznie, upieczony w wędzarni. Wtedy jak coś wbijesz, to ta dziura zostanie, bo widać często dziurki po termometrze, jeśli używasz termometru, a powinieneś. Jest to sposób awaryjny, czyli peklujesz danym stężeniem. Nie jest tak, że wtedy robisz stężenie dwukrotne, bo szybciej to musi się stać, szybciej to peklowanie musi przebiec. Nie, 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 nie. Stężenie tutaj nie ma nic do rzeczy. Jeśli zrobisz większe stężenie zalewy peklującej, będziesz mieć bardziej słone, mimo tego, że taki krótki czas. Więc robisz swoją ulubioną dawkę peklosoli, która po pierwsze da ci słoność w wyrobie, zakonserwuje twoje surowce, A balansujesz temperaturą i czasem. 12 godzin to jest maksymalnie 12 stopni, w przedział 10-12, 24 godziny, przedział 8-10 stopni. I wtedy na pewno Twoje wędzonki będą w porządku, wybrniesz z sytuacji, wyjdziesz z twarzą, uratujesz święta, cokolwiek jeszcze sobie po prostu wymyślisz. Sprawdź, testuj, powiedzmy trochę baw się tym. Nie idź ślepo tylko w to, co widzisz gdzieś tam. Sprawdzaj, bo naprawdę warto działać świadomie. A to będziesz robić tylko dzięki temu, że będziesz testować i poznawać różne inne metody działania, inne działanie procesów w wędliniarstwie. Jeszcze raz zachęcam Cię do subskrybowania tego kanału, do kliknięcia w dzwoneczek, dzięki czemu dostaniesz powiadomienie o takim filmie i każdym innym, który się na Fimple pokazuje. A pokazują się tylko naprawdę ciekawe. Zaglądnij też w opis tego filmu, gdzie będą linki prowadzące do naprawdę ciekawych miejsc. Do zobaczenia.